Witam w trzecim filmiku poświęconym kartom podrabianym i różnicom między taliami fejkowymi a oryginalnymi. Mówiłem w poprzednich dwóch odcinkach o tym, jak rzutem oka rozpoznać właśnie taką fejkową talię, że ona ma kod Q R, czasem ma niestandardowe rozmiary, zmiany na pudełkach, nie ma oznaczeń producenta, tak? W przeciwieństwie do, do talii oryginalnej. Ale dzisiaj powiem parę słów o tym, jaka jest różnica w samych kartach, a nie tylko pudełkach. Dlatego, że to jest bardzo istotne. Nawet jeśli podrobiona talia ma takie same wymiary jak talia oryginalna, i to się zdarza często, to będzie się różnić przede wszystkim jakością i chodzi tutaj o jakość papieru. I to oczywiście nie oddam tej jakości i pewnych wrażeń tutaj z trzymania w ręku tej karty. Natomiast jeśli macie dwie takie talie, podrobioną i prawdziwą, to właściwie od razu wyczujecie różnicę. Tak? Talia oryginalna jest zrobiona tak, że no ona ma służyć lata. Czyli to jest papier specjalny, karciany i powleczony też specjalnym lakierem. Więc karta jest dość odporna na przykład na jakieś odkształcenia. No bo operujemy tymi kartami, przekładamy je w ręku, tasujemy, rozkładamy na blacie, podnosimy z blatu i tak dalej. Siłą rzeczy musi być to papier, który wytrzyma tę operację i lakier, który też tę kartę zabezpiecza. Ta talia e, oryginalna ma jakieś trzynaście czternaście lat, ją mam i ona właściwie e, bardzo mocno się nie zniszczyła. Jest trochę może przybrudzona od rąk, e, ale tutaj może widać trochę jakieś przetarcia, tak, na, na rewersie. I to wszystko. Tak? Natomiast talia podrobiona jest z papieru, który właściwie nie powinno się żadnych kart z niego robić. To jest zwykły jakiś papier, taki kartonik. Nawet wizytówki nie chcielibyście zrobić z takiego papieru. On jest, nie jest podatny na odkształcenia, bo jak go zegniemy, to on się po prostu zgina, tak? I wiadomo, że ta talia po kilku użyciach już będzie miała, będzie miała ślady użytkowania.
Jest jakiś lakier, nie wiadomo jaki, bardzo śliski, źle się w ogóle te karty trzyma. I taka talia będzie się nie tylko odkształcać tutaj papier, ale będą się wycierać te rysunki, ponieważ to jest słaba farba. To już na pierwszy rzut oka, nie wiem, czy to kamera odda, ale jak porównacie sobie ten żółty kolor tutaj w rogu i ten, to widać, że w oryginale jest o wiele bardziej żywy, tak? Że te kolory tutaj na podróbce są bledsze. Tak? I tutaj w ogóle jest obraz taki e, ziarnisty. Ale rzecz bardzo istotna, która przemawia za tym, żeby w ogóle nie kupować podrobionych talii. Otóż e, one są robione tak, że bierze sobie e, złodziej skany e, tych obrazów z oryginalnej talii, albo no, skanuje oryginalną talię, tak? I kopiuje na, na, na swoim urządzeniu, wyrabia talię właśnie taką podrobioną, ale wcześniej no, y, musi sobie obrobić graficznie, tak, jakoś to zamknąć w tej przestrzeni karty. I zazwyczaj jest tak, że te podróbki są po prostu przyciętymi kartami oryginalnymi. To tutaj zobaczycie to dobrze, jak porównacie, porównacie choćby róg tej karty, tak? W oryginale ten okrągły element jest cały, a w podróbce jest przycięty. Dlatego, że tutaj się już w kadrze, tak, nie mieściło. Dół na dole jest to samo, tak? Oba elementy są przycięte. Jak spojrzymy na inną kartę, w której na przykład odgrywałby jakąś większą rolę element, który byłby na dole, tak? To zobaczymy, jak to jest szkodliwe, tak? Na przykład w tym momencie nie zgadza nam się liczba lilii na kartach. Tu jest o jedna lilia więcej, tak? Na którą tutaj leci ten, ten promień wody życia, tak? A jej tutaj w podróbce nie ma, dlatego że nie zmieściła się w kadrze, więc została po prostu ucięta. Dalej przykład z tych samych talii, tak? Na karcie umiarkowania. Gdybym widział tylko podróbkę i kupiłbym tylko podróbkę, to nie wiedziałbym, czy prawa noga jest tutaj zanurzona w tej wodzie, czy może dalej wystaje i co się w ogóle z nią dzieje. Dlatego, że dół jest cały obcięty, tak? W oryginale widać, tak, że, że jest ta stopa zanurzona.
I może to mieć znaczenie i pokażę to też na, na innej talii. Mam tutaj oryginał i dla porównania podróbkę Tarota Illuminati. I popatrzmy sobie tu na jedną kartę, czwórkę mie- mieczy. Tak? A w oryginale mamy tutaj tego śpiącego rycerza i jest tutaj taka podłoga, na której jest, są jakieś wzory, szachownica. Podróbka jest skadrowana tak, że tego w ogóle nie ma. Więc nie ma tej podłogi. Jeśli tu będą jakieś elementy istotne dla tej karty, to my na podróbce już ich nie zobaczymy. I to jest ta różnica. Tak? Zresztą tu boki też są obcięte, tak? Na podróbce, jak widać, w ogóle nie widać lewej kolumny tutaj przy tym witrażu. I to jest bardzo ważny powód, dla którego w ogóle podróbek nie powinno się kupować. Chciałbym jeszcze powiedzieć na koniec tej, tej, tej serii o podróbkach, czy wypowiedzieć kilka takich uwag, moim zdaniem istotnych. Że po pierwsze podróbki są niedobre dla nas jako klientów, jako tych, którzy kupują talie, żeby się nimi posługiwać. Tak? Po pierwsze właśnie dlatego, że wtedy się dostaje towar o wiele gorszej jakości, wyprodukowany nie wiadomo na, na czym i taki, który nie zawiera wszystkich elementów. Nawet książeczki do takiej talii nie dostaniemy. Tak jak mówiłem w jakimś poprzednim odcinku, ten kod tylko do nielegalnych skanów odsyła. I płacimy za to. Tak? Więc wspieramy tych, którzy po prostu kradną. No bo im więcej ludzie kupują podróbek, tym, tym bardziej ten, ten czarny rynek nielegalny jest po prostu finansowo wspierany. Narażamy się przez te kody również na wejście no, na podejrzane serwery, tak, więc wirusy i tak dalej. I rzecz, myślę, ważna jest również taka, że jeśli zakładamy, że chcemy kartami ludziom pomagać, to moim zdaniem nie powinniśmy korzystać z kart, które powstały jako, jako przedmiot oszukańczy, złodziejski, a które powstały na cudzej krzywdzie, bo bogaci się tutaj złodziej, a nie, a nie właściciel praw do, do, do kart, które stworzył. Tak? I tutaj e, trzeba powiedzieć, że e, jeśli ktoś uważa, że karty mają jakąś energię, to chyba nie trudno sobie wyobrazić, że podróbki dobrej energii mieć nie będą, tak? Jako przedmiot nielegalny. I drugi aspekt. Podróbki są przede wszystkim szkodliwe dla artystów i w ogóle dla branży. Tak? Wyobraźcie sobie człowieka, który bardzo długo tworzy swoją talię, opracowuje ją, wkłada trud, myślenie, czyta literaturę, zatrudnia innych ludzi, wydawnictwo pracuje nad taką talią. To jest bardzo długi proces, który, który jest często skomplikowany, a nieraz i trwa latami. I co teraz? W jeden dzień złodziej zeskanuje sobie taką talię i zaczyna na niej zarabiać, tak? Nawet, nawet nie wiedząc dobrze, co podrabia. Więc nic z tego autor nie ma. Mało tego, to naraża samego autora albo wydawnictwo na to, że będzie to szarpać opinię autora i wydawnictwa. No bo jeśli ktoś się nie zna na kartach i kupi taką podróbkę, no to powie, o Boże, ale to wydali beznadziejnie i te karty mi się zniszczyły i, i, i co to za karty, tak? No. I ta osoba nie ma świadomości, że to jest podróbka i niestety obciąży swoją negatywną opinią wydawnictwo, które jest niczemu nie, niewinne. Tak? W ogóle sprzedaż fałszywych talii i produkowanie fałszywych talii jest plagiatem i to trzeba sobie jasno powiedzieć i jako plagiat jest to działalność nielegalna. Myślę więc, że warto zwracać uwagę na to, co, co kupujemy i jeśli już decydujemy się na talię, to kupić wartościowy, legalny produkt.